Cześć tym, co mnie słuchają. Słuchajcie, no zawsze podkreślałem, jak ważne są te moje grupy wsparcia, nasze grupy wsparcia, tej społeczności, która gdzieś się kręci wokół mnie, a ja wokół nich. Gdzieś sobie wzajemnie wymieniamy się poglądami, niektórym pomagam, bo jestem przecież ich terapeutą. No ale dzisiaj zdradziłem już troszeczkę na grupie, którą prowadziłem, takiej warsztatowej, na takiej krótkiej rundce cowieczornej, na tej grupie Jak Żyć, że wracając z nad jeziora, najpierw jechałem 10 km w upale w tamtą stronę, odwodniony totalnie i mówię, no udar jak nic, bo powietrze stało w miejscu, ale potem wracałem w burzy, <laughs> ściana deszczu, pioruny, grzmot, nic nie widać, więc ekstrema totalna. I tak sobie zawsze kombinuję po drodze. Mięśnie pracują, a umysł pracuje w inną stronę. Też pracuje umysł. I dzisiaj nawet tej grupie warsztatowej sobie pomyślałem, że kurczę, za mało, nadal to robię za mało, nadal moi klienci robią dla siebie też za mało. No nie, no za mało, bo niektórzy trzymają tą abstynencję, niektórzy są zadowoleni z tych zmian, a niektórym idzie to ciężko. Jak po grudzie łamią tą abstynencję, zdarzają się te wpadki. Pomimo tego, że gdzieś tam cały czas jesteśmy w progresie, idziemy do przodu. Pomyślałem, że fajnie będzie uruchomić taki system właśnie alertów. Alertów, które przychodzą do mnie non-stop, że gdziekolwiek w Polsce nie jestem, to jestem informowany i pewnie większość z Was też. Będzie burza, będzie gradobicie, wyląduje UFO, uwaga na latające dywany, czy coś w tym stylu. Więc ja pomyślałem sobie, że a to jest taki pomysł, ja go opracowuję teraz i prawdopodobnie na mojej grupie Powroty 1 będę gdzieś tam się konsultował, będę szukał jeszcze dodatkowych pomysłów, jak to technicznie zrobić, ale myślę, że fajnie będzie oprócz, bo gdzieś tam te grupy wsparcia, które są ad hoc, tak robione doraźnie, kiedy widzę, że jest słabo, albo nagrywanie filmów, to jest okej, niech to sobie zostaje, ale trzeba będzie sporządzić, przecież ja tych ludzi znam, tych, którzy są właśnie w mojej terapii albo na mojej grupie. Dlaczego nie puszczać takich alertów, <laughs> jak widzę, że coś się dzieje, ale to takich po prostu krótkich ostrzeżenie tylko i nic więcej. Żadna terapia, żadna sesja, po prostu rzucam, zostawiam cię z tym, uważaj dzisiaj, bo no będzie grubo, <laughs> będzie słabo, coś w tym stylu. Czy ja trafię, czy nie trafię. Nie zawsze też te alerty, jeżeli chodzi o burzę, gradobicie czy krwiożercze jaskółki, które porywają małe dzieci, to się sprawdza. Nie zawsze te komunikaty są prawdziwe. One po prostu przychodzą Odczytujemy je i już wiemy, że musimy uważać. I myślę, że to jest właśnie ten punkt, którego mi jeszcze w tej mojej terapii brakuje, w tej pracy z moimi klientami i fajnie się to, myślę, będzie sprawdzało. To nie dotyczy tylko ludzi z problemem uzależnienia. Mam przecież też ludzi z innymi problemami w innych sytuacjach kryzysowych, którzy gdzieś tam się czują właśnie z tym swoim problemem samotnie, czują się czasami bardzo słabo i z tego powodu no, mogą sobie coś zrobić, jakoś sobie zaszkodzić w tym sensie. No więc myślę, że taki system alertów będę teraz wdrażał. I ten pomysł gdzieś się urodził właśnie w tym deszczu, w tej podróży z Osieka do Skórcza. I dzisiaj, tak przygotowując się na takie krótkie spotkanie z tą moją grupą warsztatową Jak Żyć, mówię, co ja jeszcze mogę wymyśleć? No bo tu trzeba iść cały czas do przodu, nie? No nie można się zatrzymać, bo jak wyczerpią się pomysły, to znaczy, że jestem do wymiany, że nie nadaję się już do pracy z ludźmi, którzy się do mnie zwracają, więc będę się cały czas gdzieś tam doszukiwał i zobaczę, jak to się sprawdzi. To na pewno nikomu nie zaszkodzi taki alert z informacją, słuchaj, dzisiaj uważaj, bo to ma tylko spowodować, żeby ktoś się zatrzymał na chwilkę, co on chce, dlaczego, o co chodzi, żeby sam we własnym zakresie zobaczył, czy mu coś grozi, czy nie grozi, a potem niech mi nawet powie, stary, ale nic się nie stało. Powiem, dobra, stary, pomyłka. No, tyle na dzisiaj. Tak, troszkę terapeutycznie, a troszkę chciałem się podzielić takim fajnym pomysłem, uważam, który gdzieś mi w głowie się urodził. No, do zobaczenia jutro.